Cześć wszystkim! Kontynuujemy ciąg zadań na poziom dziewiąty. Jest to ciąg zadań, który rozpoczyna zadanie Tragarz. Ostatnio przechodziliśmy zadanie Ja bandyta i tym razem padło na Ja włamywacz. Znowu musimy porozmawiać z Emilką. Witam wać pana w naszej knajpie. Napije się czego, skosztuje. Jakieś wieści? Jakiś gość znów kazał przekonać, przekazać, że czeka na ciebie sam wiesz gdzie. Swoją drogą zaczyna mi się nie podobać, że takie typy bez przerwy mnie nachodzą. Wprawdzie rzucił napiwek, ale... Spokojnie, Emilka, nic ci nie będzie. Dziękuję za informację. No i znowu biegniemy do kryjówki. Ciekawe, o co się znowu kłócą nasi przyjaciele. A, witam, witam, miły dzionek, co? A coś ty taki wesoły? A co ma być niewesoły, jak mnie z pieniędzy ograł? Oszust jeden, szuja niedomyta. A tak, uroki hazardu, miłej gry. Co mamy tutaj? Ej, czekaj, przyszedł Darko do Freda. No słucham. I e, chciał pewien papierek, ale nie taki zwyczajny, rozumiesz? Rozumiem, nie przerywaj. No i tego, bo Darko, e, cholera, źle zacząłem, psia mać. Słuchaj, dopracuj ten żart i wtedy pogadamy. Bywaj. No i Ferguson. Posłuchaj, jest dla ciebie robota. Poprzednie zadanie było tylko wprawką. Teraz chodzi o poważną rzecz. Myślę, że zbyt poważną dla ciebie, ale chwilowo nie mamy nikogo innego. Co to za temat? Musisz zdobyć ważny przedmiot, dzięki któremu złapiemy gubernatora za ryj i będzie musiał zrobić, co chcemy. Dzięki temu, że pokazałeś się w okolicach ratusza, możesz łatwiej przeniknąć tam, gdzie chcemy. Czego dokładnie mam szukać? Trucizny, za pomocą której gubernator wytruł wszystkie ryby w okolicy. Ale rilijscy kryminaliści dali mu ogromną łapówkę, żeby wyniszczył miejscowe rybactwo i sprowadzał ryby wyłącznie od nich. Jak będziemy mieli dowody jego zbrodni, wtedy skłonimy go, żeby oddał nasz dług. Doszły nas słuchy, że truciznę ukrywa jakiś urzędnik od spraw handlu. Wybadaj w ratuszu, gdzie taki mieszka i przeszukaj jego dom. O jaki dług chodzi? To ty nic nie wiesz? Jak wrócisz z trucizną, wszystko ci opowiem. Teraz nie ma na to czasu. Ruszaj. Ruszam.
Biegniemy do ratusza. <clears throat> Okej. W imieniu gubernatora Trentis i całego imperium witaj w urzędzie państwowym. Witam. Chciałem porozmawiać o koncesji na handel dużą ilością dorszy. Pan Hartman otrzymał urlop i nie jest w tym momencie dostępny dla interesantów. Kto go zastępuje? Nikt. Trzeba czekać. Bez pana Hartmana nie ma koncesji. Żegnam. Żegnam. No to idziemy do karczmy. Witam szanownego Ternijczyka w samym centrum duszy Trentis. Witaj. Wiesz, gdzie można znaleźć urzędnika Hartmana? Mieszka w domu obok bramy, tu za karczmą. Często też w burdelu przebywa. Dziękuję. No to idziemy odwiedzić go w domku. Na pewno się ucieszy. Wstawiono tu solidne drzwi. Bez czegoś do pomocy ich nie otworzysz. W myślach. Muszę znaleźć sposób, by się tam dostać. Hartman często bywa w burdelu. Może tam się czegoś dowiem. Jak nie, to Darko powinien znać kogoś, kto zna się na zamkach. Ostatecznie mogę sobie sprawić taran u kowala. Dobra. Chodźmy do burdelu. Witaj w sercu Trentis. Wchodź i czuj się jak u siebie w domu. Zdarza się, że ratuszowi korzystają z usług dziewek? Czy się zdarza? Mój drogi, to podstawa naszego przetrwania. Sama nie wiem, czemu swoich narad i zebrań jeszcze u mnie nie organizują. Hartman często wpada? O nim to z Laurą porozmawiaj. Ona najwięcej ci powie. To jego ulubienica. Bywaj.
Jestem tutaj najbardziej doświadczona, wiesz? Zrobię takie rzeczy, że zapomnisz o całym świecie. Witaj, co mi powiesz o urzędniku Hartmanie? Widzę, że chcesz pogadać, ale mój czas słono kosztuje, tak z tysiąc sztuk złota. Wiadomo, proszę, oto pieniądze. A teraz powiedz, co wiesz o Hartmanie. Że to stary zboczeniec, który już nie może tak normalnie, jak natura każe. Wydziwia okropnie. Raz jak chciał jeszcze psa przyprowadzić, powiedziałam nie. Posłuchał. Fascynujące. Gdzie teraz jest? Nie ma go w mieście. Pojechał gdzieś w cholerę. Poprosił mnie, żebym podlewała kwiatki w jego domu. Dużo zapłacił. Dobrze się tym ratuszowym powodzi. A wszystko z podatków uczciwych obywateli, takich jak ja i ty. To znaczy, że masz klucz do jego domu? Mogłabyś mi go pożyczyć? Pożyczyć? Po co? Chcę ujawnić przekręt, za którym stoi Hartman i gubernator. Im mniej wiesz, tym lepiej. Dobra, nie chcę mieć żadnych kłopotów. Trzymaj. Dzięki. Wyjdziemy przez karczmę. Hmm. Otwierasz drzwi, wchodzę do środka. No i co my tu mamy? Hartman zostawił na stoliku listy miłosne zaadresowane do Laury. By wilgoć twego owocu zbadać. Dobra, nic istotnego. Szukamy dalej. Wśród wszelkich trunków najbardziej w oczy rzuca się butelka miodu pitnego. Zabieram. Nic więcej tu nie ma. Na pościeli leży stara, rozpadająca się księga o tytule Przewodnik po pozycjach. Ciekawe, gdybym miał więcej czasu. No to piwnica. Księga jest przepełniona szczegółami umów handlowych i spisami zarekwirowanych towarów. To mi się nie przyda. No, nie byłbym taki pewny. W pudle leży zastawa, a wśród niej pięknie wyglądający srebrny puchar. Wiadomo, że zabieram. Nic więcej tu nie ma. Skrzynia jest zamknięta. Wyważam wieko siłą. Ups. Słyszę potężny ryk. Broni się przed stworem, który uformował się ze światła w skrzyni. Jakoś poszło. W środku znajduje się fiolka z trucizną na ryby oraz pogrążające dokumenty. Zabieram wszystko. Mamy tu coś jeszcze? Nie. No to wracamy do Fergusona.
Już niedaleko. Widać, że dużo wypił. Kocham cię, szujo jedna. On również popił. Ja też cię kocham, grubasie zafajdany. No tak. Hmm, nad czym tak myślisz? Nie mam weny na nowe kawały. Skocz do karczmy na kolejkę, od razu lepiej ci się zrobi. To fiolka, którą miałem zdobyć. Świetna robota. Długo cię nie było. Bałem się, że nie żyjesz i będę musiał znaleźć kogoś innego do tej roboty. Byłby kolejny kłopot. Dawaj fiolkę. Proszę. Gubernator chyba będzie się z nami układał. Może odda pieniądze, jakie jest winien. Może w ko- się w końcu dowiem, o co chodzi z tym gubernatorem. Gubernator wynajął nas, żebyśmy zdjęli urzędnika, który brał udział w przekręcie z rybami. Stał się niewygodnym świadkiem, co za bardzo zbliżył się do tego imperatorskiego psa, Emmericha. Gubernator zaczął się bać, wynajął nas, zabiliśmy tamtego gościa. Gubernator odmówił zapłaty, porwaliśmy Helenę. Tyle. Sam nie wiem, kto jest gorszym bandytą, my czy oni. Znalazłem takie papiery. <laughs> Hehe, jeszcze trochę i sam sobie odpowiesz na to pytanie. Tymczasem zmykaj, niedługo szykuje się coś dużego. Wróć, jak będziesz gotów. Na razie idź do karczmy odpocząć. Wrócę niebawem. Bywaj. No i znowu zakończyliśmy kolejną część zadania. Jeśli podobają się Wam moje materiały, proszę pamiętajcie, żeby zostawić po sobie łapkę w górę, komentarz, a najlepiej subskrypcję. Dzięki za uwagę. To tyle na dziś. Cześć!